Jeżeli tak patrząc na największe takie preferencje Polaków dotyczących podróżowania z kamperem czy przyczepą kempingową, to niezależnie od cen, od lat najbardziej popularna jest Chorwacja. Jeżeli karawaningowcy wyjeżdżają po raz pierwszy poza granice naszego kraju, to właśnie najczęściej udają się do Chorwacji, bo Chorwacja jest i najlepiej rozreklamowana i tak naprawdę posiada chyba jedną z największych baz pól kempingowych, jeżeli chodzi generalnie o całą Europę. Polacy też chcą mieć zawsze tą piękną pogodę, ładne plaże, poszukują tego pięknego, niebieskiego morza, no i zawsze najczęściej właśnie udają się do Chorwacji, ale niestety Chorwacja z roku na rok staje się coraz droższym krajem, zarówno jeżeli chodzi o pola kempingowe, jak i takie dodatkowe atrakcje, czyli wejścia na jakieś rzeczy przeznaczone dla dzieci albo jedzenie w restauracjach. I chyba nie skłamię, jeżeli powiem, że Chorwacja w tym roku przebija a naprawdę szczyty cenowe, jeżeli chodzi o pola kempingowe europejskie. Niedawno nasz klient wrócił, chyba dzisiaj nawet, z takiego wyjazdu, objazdówki kamperem od północnej części Chorwacji do samego Dubrownika, czyli do południa. No i mówił, że średnio za pole kempingowe zapłacił od trzystu złotych w górę, za kampera z prądem i rodzinę dwa plus jeden na tych lepszych, największych polach kempingowych, tych resortach pięciogwiazdkowych, no to tam już kwoty oscylowały wokół czterystu do czterystu pięćdziesięciu złotych za dobę. Co zrobić, żeby jakby wyjechać taniej? Gdzie jest taniej? Zdecydowanie warto wybrać takie kraje niezbyt skomercjalizowane, że tak to nazwę, kilka kilometrów dalej, dosłownie kilka kilometrów do, dalej, bo kiedy już dojedziemy do tej Chorwacji, dojazd do Albanii naprawdę nie stanowi już większego problemu i tam pobyt na polu kempingowym już kosztuje w granicach dwudziestu do trzydziestu euro za dobę, więc i w dalszym ciągu mamy piękny dostęp do morza, bardzo fajne, zorganizowane pola kempingowe. Jeżeli nie szukamy tak naprawdę, szukamy oszczędności, nie szukamy dodatkowych atrakcji w postaci jakichś kompleksów basenowych czy restauracji, no to można skorzystać z camper parków i wtedy to jest chyba najtańsza opcja mm, takiego postoju, no bo tam zapłacimy pięć, dziesięć, piętnaście euro za dobę mm, takiego postoju, no i rzeczywiście wtedy można pozwiedzać, skorzystać z dodatkowych atrakcji, a przy okazji mm, sam pobyt mamy naprawdę w bardzo niskiej cenie. Na tym wszystkim, w tym wszystkim, jeżeli spojrzymy też na nasz kraj, no to nasze pola kempingowe, które ciągle rosną, które ciągle się modernizują, nie wychodzą cenowo tak naprawdę źle, bo na przykład na takim jednym z najnowocześniejszych Pól kempingowych w naszym kraju za pierwszą linię brzegową rodziną dwa plus dwa zapłacimy w tym sezonie szczytowym najwyższym około stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu złotych za pobyt. I kiedy te pola kempingowe przygotowywały cenniki na nowy rok, wszyscy się łapali za głowę: mój Boże, jak drogo, kwatery będą tańsze, hotele będą tańsze, a się okazało, że i te kwatery, i te hotele również podniosły swoje ceny. No i na tym tle te pole kempingowe za sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych jawi się naprawdę jako taka tańsza, alternatywna alternatywa ekonomiczna. Północ Europy jest o tyle dobra, że można tam pojechać i stanąć tak naprawdę w dowolnym miejscu na dziko, czyli kompletnie odpada nam koszt pobytu. Nie musimy korzystać z pól kempingowych, możemy tylko przeserwisować naszego kampera czy przyczepę kempingową, a tak naprawdę możemy stanąć na tak zwanych miejscówkach za dziko, na dziko i wtedy zapłacimy całe zero złotych. Niemcy, Francja mają gigantyczną bazę kempingową i tam możemy wybrać albo luksusowe pola kempingowe, albo właśnie najtańsze takie camper parki, miejsca dedykowane, postojowe dla kamperów czy przyczep kempingowych. Hiszpania i Portugalia z kolei jest bardzo odległym kierunkiem z naszego kraju, dlatego Polacy niezbyt chętnie tam jeżdżą, ale tak samo i tam znajdziemy gigantyczną bazę kempingową z przeróżnymi cenami, w zależności od potrzeb. Jeżeli chcemy mieć kompleks kempingowy ze wszystkimi atrakcjami, zapłacimy pięćdziesiąt euro za dobę. Jeżeli chcemy prosty camper park, miejsce postojowe z serwisem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia euro za dobę. Wszystko tak naprawdę zależy od naszych osobistych preferencji. Zdecydowanie w tym roku ceny są wyższe. Wiadomo, koszty utrzymania pól kempingowych wzrosły, gaz, prąd, wynagrodzenie pracowników, więc to jest oczywiste, że w tym roku musimy zapłacić dwadzieścia do trzydziestu procent mniej więcej, mniej więcej więcej za pobyt niż w porównaniu do lat ubiegłych. Natomiast w dalszym ciągu jest to naprawdę fajna alternatywa, bo poziom wejścia do karawaningu jest dosyć drogi. Musimy kupić kampera czy przyczepę kempingową i to jest duży wydatek. Natomiast jeżeli podróżujemy często przez cały rok, korzystając na przykład z, nie tylko z wakacji, ale weekendów, każdego możliwego wolnego terminu, to wtedy możemy realnie zaoszczędzić pieniądze, bo nie wydajemy rzeczy na, na przykład na jedzenie, no bo przecież mamy własny aneks kuchenny na pokładzie. Możemy stanąć na dziko, możemy nasz, nasz pojazd przystosować do bytowania poza polem kempingowym, więc jeżeli ktoś tak naprawdę chce, to karawaning tylko teoretycznie na wstępie jest taką droższą alternatywą od standardowych form podróżowania, ale w perspektywie czasu naprawdę jesteśmy w stanie zaoszczędzić bardzo dużo pieniędzy, no i przede wszystkim podróżować nie tylko na dwutygodniowe wakacje, ale podróżować przez cały rok, kiedy tylko tak naprawdę chcemy i mamy na to możliwości czasowe.
Branża kempingowa w Polsce chyba troszkę się spóźniła względem rozwoju karawaningu. Sprzedaje się bardzo dużo kamperów, przyczep kempingowych, bardzo dużo Polacy sprowadzają używanych pojazdów, a niestety te pola kempingowe powstają troszeczkę powoli, czego efektem jest chociażby fakt, że w momencie, kiedy rozmawiamy, a mamy taki przełom lipca i sierpnia, od Świnoujścia po Trójmiasto ciężko jest nad polskim morzem znaleźć wolne miejsce postojowe. I oczywiście ta baza cały czas się rozwija, ale Polacy są też taki troszeczkę tacy specyficzni, czyli jak jest lato, wszyscy jedziemy nad morze, jak jest zima, wszyscy jedziemy w góry, a jeżeli spojrzeć całościowo na nasz kraj, bardzo piękny i bardzo różnorodny, to wszędzie tak naprawdę znajdziemy mniejsze lub większe pola kempingowe, camper parki budowane nie tylko przez osoby prywatne, ale też przez samorządy, które zaczęły zauważać trend polegający na tym, że ludzie zaczęli podróżować domami na kołach. Także ja jestem generalnie pełen nadziei, że będziemy mogli już za parę lat pochwalić się nie tylko przed naszymi klientami, ale też zagranicznymi klientami, że nasza Polska jest piękna, różnorodna i mamy coraz więcej tych miejsc postojowych. Ale do tego jeszcze troszeczkę czasu musi upłynąć, żebyśmy mogli naprawdę tak powiedzieć, Polska karawaningiem stoi. No nie ma się co oszukiwać, karawaning stał się popularny dopiero od dwóch, trzech, czterech lat tak naprawdę, więc musimy poczekać, zważając, że na przykład takie zwykłe pole kempingowe buduje się dwa, trzy lata.